Zofia Curkan, najstarsza Polka z Odessy. Dzisiaj jest już bezpieczna. Jej rodzina pomogła przetransportować Polkę do Warszawy. Jednak problemy nie skończyły się na tym. Potrzebna jest pomoc medyczna i środki pielęgnacyjne. Dzisiaj o sytuacji pani Zofii rozmawialiśmy z jej rodziną, Bogdanem i Katarzyną. Wrócili Państwo z Odessy. Jak Państwa rodzina znalazła się w tej części Ukrainy?
Ojciec babci, Ludwik Przytakowski, w 1909 roku został pobrany do wojska carskiego i niósł służbę na Kaukazie. Po skończeniu służby w 1914 roku wracał w kierunku Polski, ale osiadł na Odessie właśnie, ponieważ było to duże miasto, duży ośrodek gospodarczy i kulturowy, była tam duża Polonia i postanowił tam osiąść ostatecznie. Tam też spotkał swoją przyszłą żonę, Klementynę, czyli matkę babci, moją prababcię, i osiedli oni w Odessie, tam ich rodzina mieszkała i w ten sposób znaleźli się w Odessie.
W tym okresie w Odessie było bardzo wielu Polaków. Czy Polonia jakoś łączyła się, podtrzymywała swoje tradycje, rozmawiano w języku polskim?
Jak najbardziej. Polaków było w Odessie dużo, były kościoły, była katedra i oczywiście społeczność polska tam zamieszkiwała i funkcjonowała. Kontaktowali się ze sobą i jak najbardziej tak to wyglądało.
Czyli wiara katolicka też odegrała dużą, dużą rolę?
Można tak powiedzieć. Powiedzmy, wtedy Kościół był takim ośrodkiem, gdzie ludzie się spotykali, rozmawiali, podtrzymywali kontakty na co dzień i oczywiście to odgrywało ważną rolę.
A czy pani Zosia opowiadała kiedyś, jak wyglądało życie, podtrzymywanie polskości? Jak w ogóle wyglądało życie w jej domu rodzinnym? W jaki sposób zachowali się rodzice?
Z tego co pamiętam, kiedy w wieku młodszym rozmawiałem z babcią, bo wtedy ona też więcej informacji potrafiła przekazać. Nie było to życie bogate, byli raczej ludźmi biednymi. Oni zamieszkiwali w mieszkaniach tak zwanych komunalnych, kiedy rodzinie na kilka osób przydzielano pokój lub dwa, natomiast był wspólny korytarz, wspólna kuchnia, wspólne sanitariaty i w takich lokalach ze trzy adresy zmienili w okresie młodości babci i dzieciństwa. Tak zamieszkiwali. Większych szczegółów No, babcia wspominała pewne epizody, jak przyjaźnili się z dziećmi na podwórku, jak spacerowali tam w centrum Odessy, jak już jako nieco starsze dzieci zajmowali się zarobkami w ten sposób, że sprzedawali zimną wodę na bazarze. Więc było to życie dosyć aktywne, niebogate, takie skierowanie na utrzymanie codzienności, na przeżycie w ten sposób.
I sytuacja, z tego co wiem, zmieniła się diametralnie w 30 roku, w końcówce lat 30., kiedy była prowadzona taka kampania antypolska, tak?
Muszę powiedzieć, że wtedy, w roku 1937, ojciec babci został aresztowany w ramach tej kampanii właśnie i był skierowany do obozów na Syberii, gdzie spędził 10 lat. Jego tam oskarżono, że należał do polskiej organizacji wojskowej, co zresztą nie było prawdą. I ten proces trwał przez jakiś czas. Nawet w 1940 roku były próby odwrócenia tego tematu, ponieważ skierowano to na ponowne rozpatrzenie tą sprawę w obwodzie odeskim i ci świadkowie, którzy zeznawali przeciwko pradziadkowi, odwolali swoje zeznania. Jednak później nowi świadkowie tam powiedzieli, że on zmuszał swoje dzieci do rozmawiania w języku polskim w domu, zabraniał mówić po rosyjsku i między innymi to spowodowało, że ten wyrok przez 10 lat jednak odsiedział i wrócił dopiero w 1947 roku. I też nie miał możliwości mieszkać w Odessie, ponieważ był zakaz osobom, które wróciły po odbyciu wyroku przebywania w dużych miastach, więc musiał mieszkać przez szereg lat na wsi i dopiero później mógł realnie wrócić.
A czy wcześniej albo później były próby powrotu do Polski, rodziny całej?
To znaczy w 1945 roku była pierwsza fala repatriacji, taka opcja była rozpatrywana, ale jak już powiedziałem, pradziadek wrócił dopiero w 1947, więc nie było mowy o wyjeździe bez niego. Natomiast później to już były większe komplikacje z tym.
Czy pani Zosia chodziła do polskich szkół? Jak wyglądała wtedy edukacja?
Wtedy w Odessie, mówimy o latach 20. i 30., istniały szkoły takie ukierunkowane narodowo, czyli były szkoły polskie, niemieckie, żydowskie i babcia chodziła do szkoły numer 42 w Odessie, to była znana polska szkoła, rozmawiano tam tylko w języku polskim i, prawda, nauczanie było prowadzone w języku polskim. Więc edukację taką średnio tam uzyskiwała.
A jak wyglądało późniejsze życie pani Zosi? Później również została w Odessie dopiero, albo może kiedy pierwszy raz przyjechała do Polski?
To znaczy, jeżeli mówić o pierwszym razie o przyjeździe do Polski, było to dosyć późno, bo było to w drugiej połowie lat 60., z tego co ja pamiętam, z opowieści babci. Natomiast jeżeli tak krótko, to pod koniec lat 30. babcia wyszła za mąż. Jej ojciec był wojskowym, był pilotem i w 1941 roku, kiedy miał miejsce najazd Niemiec na ZSRR, on walczył, został zestrzelony we wrześniu 1941 roku, był w obozach jenieckich koncentracyjnych, między innymi na terenie Polski, w obozie Stalag Luft II w Łodzi, potem w Prusach Wschodnich w Heidekrug, później był w obozie koncentracyjnym Stutthof pod Gdańskiem i ostatecznie w obozie koncentracyjnym Mauthausen w Austrii. Babcia w międzyczasie była w ewakuacji w Odessie właśnie ze swoją młodszą córką, czyli matką Kasi Karoliny Luizą. I z pozostałą częścią rodziny, z matką i braćmi, zamieszkiwała wtedy w Odessie. Dziadek, już mój dziadek, jej mąż wrócił w 1945 roku i dalej mieszkali w Odessie. Natomiast pierwszy przyjazd do Polski miał miejsce, z tego co rozumiem, w drugiej połowie lat 60. Później był już bardziej regularny, bo w latach 70. Matka Kasi i Karoliny wyszła za mąż za Polaka i tutaj już zamieszkiwali zresztą tutaj w Radości przy ulicy Izbickiej, więc odwiedzaliśmy Polskę dosyć często.
Mhm.
Czyli pani Kasia jest pierwszym pokoleniem, które przyszło na świat już tutaj w Polsce?
No tak można powiedzieć.
No tak można powiedzieć.
Tak można powiedzieć.
Mhm.
Pani Kasiu, a pani odwiedzała Odessę? Była pani częstym gościem na Ukrainie?
Dla mnie i dla mojej siostry Karoliny to Odessa była takim szczęśliwym miejscem dzieciństwa, bo ponieważ każde wakacje spędzaliśmy w Odessie, u babci, nad morzem. Byłyśmy tam przyjmowane przez babcię, która nam zawsze pilnowała, żebyśmy się opalały, żebyśmy korzystały z tej nie ma przebacz, że tak, że trzeba korzystać z morza, że trzeba jeść owoce. Babcia bardzo, bardzo taka zawsze była energiczna. Nie była to taka typowa tam milusińska babcia, która się roztkliwiała nad wnuczkami. Raczej był porządek, konkret, ale my bardzo to ceniłyśmy i bardzo chętnie tam zawsze jeździłyśmy, czekałyśmy na te wakacje nad Morzem Czarnym, u babci Zosi. I tak, to są nasze wspomnienia z dzieciństwa. I też oczywiście pamiętam, jak babcia przyjeżdżała do nas z wizytą. Też to były takie wizyty częściowo robocze. Tutaj też, no wiadomo, były ciężkie czasy komunizmu w naszym dzieciństwie, więc tam też jakieś rzeczy były przywożone, tutaj trochę handelek taki To, co było w Polsce, było zawożone do Odessy, to, czego nie było w Polsce, a było w Odessie, było przywożone do Polski. Ja sama pamiętam, jak kiedyś nawet na stadionie Dziesięciolecia gdzieś tam z babcią jakieś garnki sprzedawałam i to babcia uważała, że tak powinno być, że nie ma co się tutaj cackać, po co ma się zmarnować coś, co komuś by tam mogło posłużyć. Także takie właśnie miała zawsze podejście bardzo zdrowe do życia, bez rozckliwiania się praktycznie.
Bardzo praktyczne.
Nie miało też, oczywiście się, nie mogło się marnować żadne jedzenie, tak, to absolutnie. Oni mieli ciężkie dzieciństwo, na pewno nigdy się tam nie przelewało, więc to było ważne, tak, żeby nie marnowało się jedzenie, żeby rzeczy się nie marnowały, żeby był porządek w domu. <laughs> Także i każdy zawsze dostawał jakąś robotę do zrobienia, prawda, Bogdan, pamiętasz?
Tak, było coś takiego.
Tu posprzątaj, tutaj coś zrób, tak, nie tam, że będziesz <laughs> leżeć do góry brzuchem. Więc bardzo, bardzo babcia taka zawsze właśnie takie upamiętamy z moją siostrą jako taką energiczną kobietę, która no wiele przeszła w życiu i też dlatego, ale też na przykład widzimy teraz, nawet jak już jest taka troszkę bezwładna i wymaga opieki, że ona ma w sobie taką wdzięczność, że ona rozumie, że rzeczy w życiu nie są takie oczywiste, że się coś dostaje, że się ma. I na przykład dziękuję, tak, dziękuję, że mnie umyłyście, dziękuję, że ktoś mnie przeniósł, tak, na łóżko z fotela. To jest takie wzruszające, że ona tak dziękuje za wszystko, prawda, bo wie, że tak, że ona wie, że po prostu to nie jest takie oczywiste.
To jest taka piękna cecha. Jak wyglądał ten dzień 24 lutego, jak dowiedzieli się Państwo o ataku?
No to po prostu dowiedzieliśmy się z internetu, były słychać oczywiście pewne wybuchy i to coś takiego było, więc oczywiście to był szok, więc od tego momentu zaczęliśmy myśleć o tym, jak się ewakuować i zajęło to jakiś czas i 5 marca myśmy stamtąd wyjechali. Więc jeżeli chodzi o stronę techniczną, to były różne opcje, tak jak ja już mówiłem, albo własnym transportem, którego nie mieliśmy, albo pociągami ewakuacyjnymi, w których nie było miejsca i z babcią inwalidką nie było możliwości tam w jakikolwiek sposób normalnie wsiąść. Ostatecznie wyjechaliśmy w kierunku Moldowy z kolumną, która była organizowana przez Międzynarodowe Organizacje Żydowskie Hesed Joint. Dotarliśmy do Kiszyniowa. Później z Kiszyniowa babcia niestety miała tam wypadek tego typu, że przy transportowaniu i przy przenoszeniu miała zwichnięty bark i trafiła do szpitala. Była w Kiszyniowie w szpitalu 3 noce.
Tam je wszystko naprawiono, ustawiono i później razem przyjechaliśmy do Jasów w Rumunii i z Jasów przylecieliśmy do Warszawy bezpośrednio. W transporcie babci, w tym wyjeździe bardzo pomogła nam polonijna organizacja z Odessy, Nuta Polska. Nie było możliwości zabrać jakichkolwiek babci sprzętów i materiałów, ponieważ tam na miejscu babcia miała łóżko rehabilitacyjne, miała stołek sanitarny, miała dużo pampersów, czyli cały system, zresztą złożony opieką za babcią, był tam wybudowany na miejscu w Odessie. To wszystko zostało porzucone i w tej chwili jednym z głównych problemów, który mamy, to wszystko odbudować w jakikolwiek sposób, bo ona jest osobą niechodzącą i ciągle wymaga opieki, bo są potrzebne wszystkie te sprzęty, materiały, środki, leki, to łóżko. W związku z tym teraz staramy się radzić sobie z tym problemem.
No tak. Mhm.
Tak,
Można właściwie powiedzieć, że to jest też taki paradoks losu, że właściwie musimy organizować babci nowe życie w wieku 104 lat, prawda? Bo teraz no właśnie trzeba to wszystko zorganizować, żeby miała dobrą opiekę, tak? Żeby te wszystkie, tak jak tutaj brat mówi, te sprzęty były. Też jeszcze w ogóle no taki problem, żeby miała jakąkolwiek pomoc medyczną, żeby miała jakąś chociaż minimalną rentę. Teraz właśnie jesteśmy w trakcie czekania na obywatelstwo polskie babci, ponieważ nigdy jej to nie było dotąd potrzebne. Niedawno na jesieni został właściwie dopiero złożony ten wniosek i wiemy, że już czeka na podpis pana prezydenta. Liczymy na to, że pan prezydent szybko podpisze, żeby można było dalej działać, żeby coś już jako Polka prawowita, potwierdzona, bo to, że ona jest Polką, to jest dla nas oczywiście zupełnie jasne, żeby można było zdobywać jakąś pomoc, nawet materialną dla niej, tak? Więc to jest takie nasze organizowanie babci nowego życia w wieku 104 lat, tak.
tak jest.
Czyli właściwie teraz potrzebne jest wszystko, wszystkie sprzęty, które zostały w Odessie, pomoc medyczna.
Mają być odnowione, tak.
Tak, tak. Tak, próbujemy też znaleźć takie mieszkanie, gdzie mogłaby mieszkać ze swoją młodszą córką, która się nią najlepiej opiekuje, jest najbardziej zaprawiona tutaj w tych bojach. Tak, to wszystko jakby jest przed nami. <laughs> Staramy się różne ścieżki tutaj wydeptywać. No, mamy nadzieję, że się uda. Skoro udało się już tutaj dojechać, to myślę, że wszystko inne też się uda.
Czy rozmawiali Państwo kiedyś z panią Zosią o tym, czym jest dla niej Polska i polskość?
To znaczy ja pamiętam z jakiegoś bardzo dawnego dzieciństwa, kiedy babcia więcej opowiadała, że no właśnie, ten język polski chociażby u niej w domu, tak, rodzinnym, to było coś zupełnie oczywistego, że tata i mama i jej ma jeszcze miała trójkę rodzeństwa, ona jest najstarsza, a oni wszyscy już nie żyją teraz.
Więc w tym domu się mówiło po polsku, modlono się po polsku. Nawet mieli z tego powodu różne właśnie kłopoty, tak jak brat opowiadał, że no chociażby to, że właśnie dziadek no, trafił, jej tata trafił do tego łagru, a oni byli jakoś tam trochę szykanowani z tego powodu i to, że babcia nie umiała też dobrze mówić po rosyjsku nawet do końca, też było dla niej takim problemem, bo na przykład nie dostała się za pierwszym razem do liceum, do technikum medycznego w Odessie, właśnie przez to, że nie umiała dobrze mówić tak naprawdę po rosyjsku.
Medycznego, tak.
Musiała brać korepetycje, tak, dziadek tam jej załatwił, jej tata, żeby się podszkoliła trochę. No i potem już się dostała, została położną, została potem też pracowała jako pielęgniarka, pracowała w służbie zdrowia. Tak, to też taki jej rys ważny, bo to tak, to jest taka praca dla ludzi, to było dla niej też oczywiście ważną częścią jej życia ta praca.
A jak wyglądały te pierwsze dni po przyjeździe do Polski tutaj? Dobrze, że pani Zosia znalazła się wśród rodziny, wśród najbliższych. Na pewno łatwiej było jej znieść to wszystko, tą sytuację.
Tak, jak najbardziej. Rodzina bardzo się postarała, żeby pomóc babci. I wszyscy się starali, wszyscy pomagali i pomagają dalej.
Mhm. Nawet najmłodsi prawnukowie oddali babci swój pokój. <laughs> No, tak, teraz wszyscy tam się gnieżdżą na górze u starszego brata.
Tak. Tak.
Tak, no bo to było dla nich oczywiste, że tutaj babcia musi mieć nisko, żeby nie trzeba było jej wnosić po schodach i tak dalej, więc jak najbardziej. No robimy wszystko, co możemy, natomiast no nie są to takie warunki idealne na pewno, jakie powinna mieć, tak, z tymi wszystkimi sprzętami. No nawet nie mamy za bardzo gdzie tego pomieścić, więc tak jak mówiłam, będziemy się starać znaleźć jakieś takie lokum, gdzie by można było zrobić takie warunki właśnie do pielęgnacji dobre dla niej.
Bo to ważne, tak.
Bo to jest ważne oczywiście w tym wieku.
To jest bardzo ważne.
Mhm.
Dziękuję Państwu bardzo za rozmowę.
My również dziękujemy.
My również serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.